Siema, jestem KARMYS. W dzisiejszym odcinku opening konta z Allegro za 100 zł z gwarantowanym czarnym rycerzem. To będzie taki opening na szybko, pamiętajcie o kodzie w sklepie KARMYS Podłoga YouTube. Dobra, przechodzimy od razu do smug. Na 50 łapek będzie konkurs na to konto. Dobra, smugi możecie sobie zobaczyć, przejadę szybko, bo mam mało czasu na nagranie tego filmu, ponieważ śpieszy mi się. Parasolki są wszystkie z tego, co widzę. Jest Mako, czyli konto zapowiada się naprawdę fajnie. Może będzie czarny rycerz? No powinien być. Dobra, kilofy, żniwiarz, spoko kilof. Ten też kupiony, wizja, fajny. Ten jest kupiony jeszcze, na pewno jest więcej kupionych. Wysokie napięcie, też fajny kilof, jednorożec, tęczorożec. No, kilofy są spoko. Emotki. Tutaj tylko jak przyjadę, jest fluff oczywiście. Tylko jak szybko przyjadę. Dobra. Bus bojowy, sztandar z pierwszego sezonu. Tarcza Black Knighta. Tak, jest Black Knight. Zobaczymy, co będzie dalej na koncie. Skiny nam zostały. Bo jak mówię, czasu mam naprawdę mało. Film będzie krótki. Dobra, możemy od góry. Tutaj jest ten skin. Ratowanie świata jest, ale nie zobaczymy. Czwarty sezon. Trzeci sezon Twitch Prime. Trzeci sezon na fulla, tak. Tu jest sezon drugi rozdziału drugiego. Sezon czwarty też jest na fulla. Alpejski as. Fioletowy Skull Trooper. Nie wierzę. Ale na serio. Nie spodziewałem się tego, bo miał być Black Knight. Oczywiście link do tego sprzedawcy będzie w opisie, więc możecie też sobie takie konto zakupić lub podobne. Disco specjalistka. Elitarna. Trzeci sezon na fulla, czwarty, piąty też pewnie, giermki. Dużo kupionych skinów, piłkara, komandosi, aura, ta świąteczna gwiazdka, komando gwiazdka. Jeżeli pod tym odcinkiem będzie 50 łapek w górę, to nagrywam kolejny odcinek z konkursem na to konto. Będą wyniki. Zostawcie łapkę w górę, komentarz i kod w sklepie KARMYS Podłoga YouTube. Link do tego sprzedawcy będzie w opisie. Siema.